Co chłopaki się działy. A, zapomniałem wstawić teraz chwilę. A więc Elo 3 0 z Kubala. Dzisiaj jesteśmy w Dude Theft Wars. Ponownie. Siema, siema widzowie tutaj. Nie unikaj mi, dlaczego wyglądam jak PewDiePie. Dzisiaj spróbuję zdobyć Richiego, ale to może być mega ciężkie. No ale dobra, pojedźmy sobie od razu tak do Kirla. O Jezus! O Boże, ła! Dzisiaj bez żadnego przedłużania sobie jadę do Kirla. Tam skuter tam był. A! Czekajcie, skuter tu był. O. Dobra, jadę na skuterku. Dobra, to nie. Czekajcie. O nie, nie można driftować! Tak jak będzie mój stunt mod. O, słyszałem rosyjską muzykę, to Kirl. To już jest Kirla. No i co jest z moim skuterkiem? Co się dzieje? Dobra. A! Dobra, idziemy do tego Kirla, bo to jest masakra. Sorry, sorry. Łe. A! No wiecie, jak ty jeźdź. Łe. Czekajcie, może szukać w wolnym tempie. Musimy! Czekajcie. Wiem, jak to. No nie! Czekajcie. No, no kurę. Łe. Dobra, kiedy się ma. Stary, to było dobre. Jak ty to zrobiłeś? Dobrze, przejdźmy do planu. Kiedy próbowałem wydostać Richiego z więzienia, zauważyli mnie w więzieniu. Czekajcie, dowiedziałem się, że więzienie kontroluje jakiś dudenet. To może być zhakowane, jakbym zdobył rzeczy do hakowania. Żeby to zrobić, muszę mieć trzy rzeczy. A hacking detekcji, dobra, to coś tam, coś tam, to już nic. Teraz idź. Richie nie może czekać. Znajdź, dobra, no. No dobra, już wiem, no.
Dobra, gdzie jest mój skuterek? Dobra, tam jest. A ja muszę kichnąć. Jedziemy. Dobra, jednak mi się nie chce. Trochę chcę, ale... Dobra, wytrzymam. <gasps> Czemu nie mam dźwięków? Skuterka. O nie, czemu ja to kliknąłem? Boże święty, co ja robię? Dobra. Jedziemy, czekajcie, widzimy się za chwilę. Jedziemy na stację policyjną, czy tam do więzienia. O, panowie, jeszcze jedno. Mogłem waszą kaskę? Ja bym bardzo chciał. Dziękuję. Au! Ty. Co? <laughs> Dobrze, słuchajcie. Jestem już tutaj przy policji, przy stacji, bardziej przy więzieniu. O, Dobra, to ja wysiadam. Czekajcie, idę jeszcze powiedzieć coś Richiemu. Czekaj. No. Nie. Richie, będziesz wolny! Poczekaj, tylko znajdę te rzeczy, bo tutaj jakaś jest. Ue. Ue. Prawie mam 1000 dolarów, więc będzie mnie stać na shotguna. Więc bardzo fajnie. O, mamy, mamy. Jest! Jest jakiś dziwny dźwięk taki. Dobra, gdzie jest mój motocykl? Kolejna rzecz, wiem, gdzie jest. Ten Gangnam Style jest najlepszy. Łe. Czekajcie, stunt mode i drifcik. O kurwa! Co się dzieje? Uuu. Nie no. Znowu to klikłem, no. Kliknąłem. A! Spadłem. A! Wiecie, round to one, ten, nie pamiętam, jak to się mówi 1000 po angielsku. Dobra, nieważne, chyba tutaj jest kolejny hacking tool, jak dobrze pamiętam. Tak, jest kolejny. Później zagramy w minigrę. Jeszcze pamiętajcie, przyjadę tu. Mogę wyskoczyć przez okno. Ty.
A trzeci to już nie pamiętam, gdzie jest. Czekajcie. Dobra, chyba wiem. Musimy pojechać do Sandy Shore. Jakich Sandy Shore? Przecież to nie GTA 5, Kubala. Poczekajcie. Pojedziemy tam szybko. Stunt mode. Kurę. Nie, nie, nie. Co się dzieje? Nie, nie chciałem tej muzyczki. Uje. O, to jest ten kod. Moon Gravity. Włączymy wszystkie kody, jak przejdziemy całą gierkę, więc oglądajcie Dude Theft Wars. Dobra, tutaj jest gdzieś ten most, to sobie do niego zajadę. Ech. O kurę! O kurę! Nie no, nie mogę z tego motocyklu. Czekajcie, chyba mój pies czeka. A i sorry, że tak krótko, sorry, tak późno odcinki są, ale byłem na spacerze, bo u mnie się pogoda już naprawiła. Łe, o Jezus! No co się dzieje z tym? No, aaa. Jedź! Jedź! Dobra, wyłączam stunt mode, bo to jest jakieś zbagowane z tym. Pierwsza osobowa jest na tym, nie wiedziałem. Patrzcie, włączam stunt mode, coś się zaraz zepsuje. Coś! Co się tu... O! Mogę? Dobra, ja nie wnikam. Dobra, stunt mode. Musi być ta piękna muzyczka. Muzyczkę. Czekajcie, mogę się wybić, mogę się wybić. Dlaczego mi się tam to nie zebrało? Coś się zglitchowało. Dobra, to widzimy się za chwilę, jak będę w Sandy. A! O, kurę. O, jesteśmy w pięknym Sandy. No, uważaj, jak jeździsz, gościu. Tutaj jest jakiś cmentarz, poczekajcie chwilę. Ja w Sandy tak dawno nie byłem. Ale fajna muza. O, szkielet tańczy. Mogę cię... Co? O 1000 dolarów mamy, spoko. Ta muzyczkę. Prawda? Naprawdę. Co się stało? O. Okej. Jakieś duchy tu są. Dobra. Powiem wam tak, że mega fajna muza na tym cmentarzu, ale tu się za bardzo nic nie dzieje.
Co to? Ej, widzowie, co to jest? Takie coś czerwone? A nie, myślałem. O, ten szkielet tu tańczy z tym kolesiem. Dobra, my jedziemy znaleźć tą drugą. O, kurwa. No co się stało? Ja teraz nic nie kliknąłem. No. Gdzie to jest? To powinno być gdzieś tu, słuchajcie. Ale tego. A tutaj jest, okej. Tu, tutaj. Jest, mamy to jeszcze jedna, Boże Święty. Dobra, może zostańmy w tym Sandy na chwilę, bo to jest. To rzadko przyjeżdżam. <gasps> Kopara! O kurde. Tutaj jest kopara. Czy bardziej, nie wiem. Nie wiem. Bardziej, ja nie pamiętam, jak to się nazywało. Nie, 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 żaden stand mod. Czego to się tak na czerwono świeci? Nie mam pojęcia. A, nie, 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 nie mam. O nie, nie wyjadę chyba z tym, nie? Nie, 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 nie. Okej, jednak przyjadę. Ty można driftować, okej. No dobra, to widzimy się, jak znajdę tą kolejną rzecz. Z drogi, śledzie! O nie, nie. No kurę! A słuchajcie, właśnie jestem przy Ammunition i chciałem zobaczyć, jakie tu są brońki. O, oh my goodness. Nie mam dude bucksów, to kosztuje 7000. Co black ja ci, snajper kosztuje 2000. Tego nie kupuję, klaksonu i tego pistoleciku też nie, bo one są takie zepsute. Co mi? Ostatnie słowa? Bye. Money! Dobra, mamy dużo kaski. Może jakiegoś shotguna kupię w pierwszym Ammunition, bo to jest drugi jak coś. Gdzie jest mój motocykl? Przepraszam bardzo. Gdzie? A nie, ja zapomniałem, już nie jeżdżę. Nie odjeżdżaj mi. Coś wałki? Łe. Zacznie jakieś takie łe w dupsko, że. I powiedziałem coś łe. Leżysz. Dobra, uciekam, zostanę tu, muszę uciec. Te piękne granaty. To się chyba nazywały. Jak one się nazywały? Jezus, nie pamiętam.
You need to grow up.
One się nazywały coś chyba Boogie Boogie, gdzieś tak? Coś się tak nazywały. Nie pamiętam, sorry, ale ostatnio mało Fortnite'a gram, więc chyba jak większość ludzi, nie?
Tę muzyczkę! Dobra, widzimy się za chwilę. Muszę pojechać znowu do tego domu, bo mi się nie zabrało. O kurwa! Wyskoczyłem z tego. O kurwa! Kurwa! Łe. Łe. Ała. O. Czekajcie, tam coś jest. A, rozbity helikopter. Rozbił się o górę. Helikopter policyjny, Boże święty. <sighs> Te helikoptery tutaj to masakra. No, no nie, no. Dobra, dobra, pojedziemy na desce. Tu nic, deska ma nitro? Ej, co tu się dzieje? Dobra, stunt mode włączam. Co się <laughs> ze mną stało? Nic tego. A czekajcie, jesteśmy przy Burger Shopie, no to wiesz, co lubię? Twoją starą. Czekaj. Twoją starą. Nie! Nie, kurwa! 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 Słuchajcie, zauważyłem, że moja, nie wiem, betoniara czy coś jeździ po całym mieście i wszystko rozwala. I to jest jeszcze mój floor gang. Zaraz do was dołączę, chłopaki. No nie zebrało mi się to, jakim cudem? Mission complete! Ue! Dobra, zagramy w to minigrę. Lecimy, musimy zarobić kaskę. He, he. No nie trafiłem. Ja tu kiedyś byłem tutaj mega dobry, ale to się teraz. Uuu. Trochę za wysoko. Nie.
Do it.
Yeah.
You can do it.
You can do it. Yeah, I can. Oh. Kurde!
You can do it.
Dobra, muszę mieć chociaż z 5, to by było bardzo dobrze.
Do it.
Dobra, mam 5. Route to 10. Oh, shoot.
You can do it.
Jest. No. Jest. Z tego, co słyszałem, to Dude Theft Wars jest robione przez dwóch deweloperów.
You can do it.
Dokładnie. Tylko przez dwóch deweloperów. To jest dla mnie. Ja się tak zdziwiłem, jak to zobaczyłem. Siup. Dobra. Jak. Ej, no. Jak na pierwszy raz, to mi nawet dobrze poszło. Okej. 12.
Co? Ej, no! Ostatni raz. Dobra, round to 15. Jest! Co się dzieje? No już nie ma takiego. 15. U, 150 dolarów. Tu się nawet opłaca grać. Spoko. I teraz będziemy potrzebowali, z tego co pamiętam, 3000 dolarów, widzowie. Więc ja chyba zrobię. Co włożyć? Friday Rex! The Kuksowi, the zatrzymaj się! Zrobił GS, GS i odjechał, no dobra. Ruszcie się, ruszcie, ruszcie się, ruszcie, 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 ruszcie się. Richie? To ty? Richie Alpha. O nie, mam reloada. Dobra. Tak wygląda mój pistolet. Richie Alpha! Richie Alpha! Hit you. Wow. Dobra. To ja, słuchajcie, nazbieram 3000 dolarów, więc widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie. Reklam nie ma. No i nie możemy ten. Dobra. Przejedźmy się naszym kurczakiem. Coś mi się kamera zepsuła. Mam ją do tyłu. Będę musiał tak jechać. Dobra, idziemy. Nitro w kurczaku! Co? <laughs> Nie wnikajmy, co ja aktualnie powiedziałem. Czekajcie, może jak włączę stand mode, to się naprawi. Nie. Czekajcie. Och, naprawiło się. Dobra, idziemy do Killa. I'm coming, kill! Jak przejdziemy całą fabułę, to słuchajcie, będziemy tutaj testować rzeczy. Nie wiem, czy nawet playlisty do tej gierki nie zrobię. Dude Theft Wars. Kłeb w dupskę. Znalazłem wszystkie. Zobaczmy, czy mogę to zrobić. Bibo, blip, scrib, ten dokręca, bo. No i mamy ult. Upsi, upsi. O, upsi, upsi. Nie ma super. Coś tam ultra mega mega ultra nuklearnowej <laughs> mega ultra nuklearnej baterii. Jezus. Tak, potrzebuję specjalne baterie. Nie zrobię tego tak od razu. Mogę je zdobyć, tylko potrzebuję 3000 dolarów. Ten. Ale tylko jak. Mhm.
Okej. Bring $4,000 for Kirill. No dobra, no to możemy w sumie sobie misje taksówkarskie porobić. Dobra. Zaczynamy. Jacyś goście chcą? Chcą do taryfy? Chcą taryfy? Halo, halo? Przepraszam. 17 szybko. O, jest tam ktoś. Pierwszy customer. O, dzień dobry.
You want to come in?
Gdzie mam jechać? Czekajcie! Telefon! Sterowanie to jest masakra. A, dobra, to tu? Okej. Nie wiem, po co pan potrzebował taksówkę do tego miejsca, ale... Niemożliwe, no jest możliwe. Jak pan sam widzi. Dobra, mam jednego strajka. Tam ktoś też jest, to jedziemy po niego. O kurwa. Dzień dobry.
You want to come in?
33 sekundy. Gdzieś daleko mamy jechać. Ale to na spokojnie. Tak mi się wydaje. Kolejny helikopter się rozbił, no ja nie wytrzymam. To miasto jest bardzo dziwne. Ale ty chłop chce daleko. To jest prawdziwy customer. No jedź! Nie!
That's pretty much it.
No kurde, przez te... <clears throat> Gdzie on jest? Rozjadę go. Nie, nie, nie! No. Nie, spadajcie. Czekajcie, wysadzę to gówno. Dzień dobry, czy mogę kupić sobie granata? Niech się nie pan nie pyta po co. Nie mogę? Nie mo... No. Dziękuję. Ach, nareszcie mogę kupić tego. No, dajcie mi to kupić. No, to jest tak zgliczowane. No Boże święty, no. Poxel Studio, naprawcie tę gierkę. Dobra, wydałem 30 dolarów. Gdzie mój granat? No jeszcze nie na te granat.
A, bo to. Okej, rozumiem, jak to działa. Dziękuję za jednego granata. Gdzie jest to gówniane taksi? Say goodbye. O. What? DJ Red. Łe. Łe. Dobra, widzimy się za chwilę.